Jeszcze trochę cierpliwości. Od połowy grudnia będziemy mogli przejechać obwodnicą zachodnią Nowego Sącza. Najważniejsze prace zostały zakończone. Jezdnia jest już gotowa, na całej długości został położony asfalt, stoją ekrany dźwiękochłonne. Zakończono prace przy wszystkich mostach. Trwają roboty wykończeniowe przy rondach w Podrzeczu i Biczycach Dolnych. Zostały właściwie prace kosmetyczne.
Mieliśmy właśnie opóźnienia, ponieważ wykonawca musiał uzyskać stosowne zezwolenia, decyzje na wyłączenia wysokiego napięcia. To było jedno zezwolenie, które musiał uzyskać decyzję i wyznaczony musiał być termin też stosowny do wykonania tego wyłączenia, jak również związane z wycinką drzew przy rondzie na Podrzeczu oraz przypomnę jeszcze, był przecież maraton u nas w Nowym Sączu i też Generalna Dyrekcja wprowadziła dodatkowe ograniczenia na kilka dni, dlatego też wykonawca w tym czasie niestety musiał ograniczyć te roboty i nie wykonywał w tych dniach tych robót związanych. A to był ten pierwszy okres taki bardzo gorący do wykonywania tego zakresu robót.
Mimo opóźnień tempo było imponujące. Przypomnijmy, prace zaczęły się na początku czerwca. W ciągu 6 miesięcy powstało 6 km drogi z mostami, przepustami i całą infrastrukturą towarzyszącą.
Zamierzamy puścić ten ruch po 18 grudnia, ponieważ do 18 grudnia powinno być i na pewno będzie wydane pozwolenie na użytkowanie, a to jest dokument, który pozwoli wprowadzić ruch na tą drogę właśnie i wpuścić ruch drogowy, oczywiście, żeby wszyscy mogli korzystać.
Radość z nowej drogi przyćmiewa nieco fakt, że nie ma dobrego połączenia między obwodnicą północną i zachodnią. Samochody nie mogą ominąć głównego skrzyżowania w Chełmcu. Jednak budowa łącznika między obwodnicami leży w gestii Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Budowa obwodnicy Chełmca i Nowego Sącza, bo tak ta inwestycja się u nas nazywa, w ciągu drogi krajowej nr 28, przewidziana jest w programie budowy dróg krajowych na lata 2017-2020. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad Oddział w Krakowie jest w tej chwili na etapie przygotowań do ogłoszenia przetargu. Ten przetarg będzie na wstępną koncepcję. Wiele takich dokumentów, które są potrzebne do tego, aby inwestycje później móc zaprojektować i wybudować.
Gdy powstanie łącznik obwodnicy północnej i zachodniej, Nowy Sącz można będzie objechać bez konieczności wjeżdżania do miasta. Obwodnica zachodnia Nowego Sącza prowadzi od ronda w Brzeznej do połączenia z drogą krajową nr 28 w Biczycach Dolnych. Poprawi komunikację Nowego Sącza, Starego Sącza i Limanowej z gminami Chełmiec i Podegrodzie oraz ułatwi ważne dla turystyki połączenie z Piwniczną czy Muszyną.